Wedkarstwo Wisni! Tylko na kanale YouTube! Robimy miksa, miks do czwartkowej, czwartkowej zasiadki. Siedzimy od czwartku do niedzieli na P Z W trzysta osiem, Sosnowiec. Aha, będziemy wszystko kamerować Waterwolfem i będziemy zmieniali Prologika Illuminated. Proszę patrzcie, jakie fajne ciężarki od firmy Avid Carp. Jak Little Boy, bomba atomowa. Będziemy zmieniać świecącego na Fish Spy'a z kamerką. Będziemy nęcić. Kupiliśmy sto kilo kukurydzy, pięćdziesiąt kilo orzecha tygrysie, tygrysiego. Już się robi samowar z tego. Wszystko jest w beczkach zalane wodą z cukrem. Będziemy kręcić Fish Spy'em. Żerowanie ryby i Waterwolfem będą hole. W końcu. Woda na, na to nam pozwoli, bo na Balatonie jest czyściutka woda. Bo wiecie, jak to na komercji bywa. Na komercji zawsze żurok przeważnie jest. Mętna woda. Fish Spy. No i jak zawsze będziemy latać Marwikiem. Carp Styl.
Now the system starts to reboot.
Dobra, trzeba stary miks przesypać. Bo tu nam został jeszcze miksik stary.
System loading complete. This is tricky.
Ostatnio łapaliśmy na taki miks.
Tricky disco. This is tricky. Tricky disco. This is tricky. Tricky disco. This is tricky.
This is Discotronic.
Tricky disco.
This is Discotronic.
I jazda, jazdeczka, ostra jazda bez trzymanki. Jeszcze tyle starego miksu nam zostało. Oczywiście będą dodane mączki Massive Bitesa Robin Orange. Będziemy robić kulki. Mączka z konopi i tak dalej. Mamy czterdzieści osiem rodzajów mączek. Wszystko na czerwcowe. Od, zarobimy zasiadkę, tym razem nie komercję. Próbujemy się sprawdzić na zbiorniku trzysta osiem Balaton, Sosnowiec. Zobaczymy tam z R K Bitesy połapali ładne lochy, amury, takie po metr trzydzieści do dwudziestu kilo, zapali siedem sztuk.
System loading complete.
siedem sztuk jednego karpia osiem kilo. W moim miejscu, panowie i panie, w moim miejscu zasiedli i wyciągli, ale siedzieli siedem dni. siedem dni siedzieli, grube nęcenie. My też zobaczymy, tu mamy jeszcze pelecik.
Tu mamy stick, miksy. Tu mamy jeszcze pelecików siedem kilo z kuleczkami. No i tak myślę, że dwadzieścia pięć trzydzieści kilo zrobię swoich kulek. Dobrych mączek, Massiva, Sticky Bitesa i, i Sisimora. Sisimora mam kryl i różne dopalacze. Będziemy to robić teraz jakoś pod koniec maja. Zaczynamy robić, bo dziesiątego czerwca planujemy zasadzkę, w tym będą trzy komercje pod borem, dwie, dwie na Ustroniu, łowisko Ustroń i jedna zasadzka pod borem, czterodniowe zasadzki. A teraz my zamówili mikropelet od Nutrabaits. O, przepraszam, telefon. No przyjeżdżaj szybko, nie mam teraz czasu gadać. Przyjeżdżaj, jestem w domu. Kolega dzwonił. Zaraz będzie cycu. Gotuj z Tomaszem zaraz przyjeżdża. Od Nutrabaits mikropelet. Mikropelet G L M Essential Robin, Robin, Robin Green. Robin Green od, od firmy Heights. Najlepsze mączki jakie mogą być. Cena mówi sama za siebie. Mikropelecik. Następny pelet Marine Turbo H N V. Gruby pelecik. Następny Vario Mix, Warrior Mix pelecik. Tu jest chyba od dziesiątki do szesnastki. I druga paczka tego samego, Massive Bites. A tu zamówiłem na próbę, bo jestem wielkim fanem sklepu Rockworld. Jak zamawiam, to tylko z Rockworldu. Red Marine z Rockworldu. Tu jest osiemnastka. Black Marine z Rock, Rockworldu dwadzieścia cztery milimetry na potężne amury. I osiemnastka y, Black, Black Marine Hollywood Pellet. Firmy Rockworldu. Zobaczymy. Z wyglądu się prezentuje ładniej, ładnie. Cena też jest taka średnia. Ale Nutrabaits, polecam tą firmę, bardzo dobra firma. Dobra. Będziemy robić stiki za niedługo z siódemki. No i siadamy w czwartek na P Z W. Na trzysta osiem. Pokazałbym wam. Pokażę wam na szybko takie streszczenie. Takie streszczenie. Wypróbujemy haki Krawn, Krawn. Te haki wypróbujemy firmy Undercarp. Zobaczymy. Na filmikach widziałem, jak te haczyki potrafią się wyginać. No ale zobaczymy. Pokażę wam, co połapali w R K Baitsu.
Sekunda, sekunda. Sekunda, sekunda. Muszę to znaleźć. O! Takie torpedy połapali. Firma R K Baits, bardzo pozdrawiam. W moim miejscu na balansie. Zawsze jak siadam, to tylko w tym miejscu. Numer dwadzieścia sześć, jak się nie mylę. Są ładne am-, amurczaki, ale ciężko złapać takiego karpika. Karpik mały. Karpi za dużo nie ma na Balatonie. Ale są piękne rakiety, torpedy. I to wszystko. Zobaczymy od czwartku do niedzieli cztery grube dni. Może coś siadnie. Będziemy nęcić dobrymi specyfikami. Może coś siadnie. Zobaczymy.
Doba, jutro będę tam, ale na razie ciągle jestem tutaj. Nie mogę leżeć,
Rzecz i nie mogę spać.
Gardło będące
Nutrabaits Limited Edition. Saf-, Safran Creme. Bardzo dobre kulki miałem na nie odjazd. Horda.
Jak ja dobrze znam, nigdy nie gaśnie ktoś, zawsze obserwuje, nie wiem czy
Co ja miałem wziąć? Nożyk. Czy nie wierzę? Wierzę jej. I nie mogę spać. Do nęcenia mamy tutaj pelet od firmy tej. Nie lubię tej firmy Meusa, od Tandem Bitesa i od tego Start Bites. A tu robimy sobie pelet do wywózki z zestawami. Żebyście widzieli.
Się pożegnałem, nie wiem czy będziesz tam. Nie ma znaczenia, wychodzę z więzienia, tylko noc, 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 płoną światła ram. Reflektor, cel przeczesuje, bo światło to, jak ja dobrze znam, nigdy nie gaśnie ktoś, zawsze obserwuje, nie wiem.
I taki pelecik lubię, bez dziurki, na duże amury albo duże karpiszony. Jazda! Bez trzymanki.
Osiemnasteczka. Będziemy dużo nęcić koło markera. Siadamy w dwóch z Sebkiem. Będziemy nęcić koło markera dużo, bardzo dużo. Może wywieziemy dziesięć piętnaście kilo kukurydzy, z trzy kilo orzecha. Z peletu może z osiem kilo wywieziemy. Będziemy kłaść zestawy koło markera. Oczywiście koło Fish Spy'a, wszystko będzie nagrywane. Wreszcie w końcu będą filmiki z Fish Spy'a i Underworlda, Underwatera. Zobaczymy, czy coś podejdzie. Myślę, że podejdzie. Jeden zestaw będzie na kukurydzę i orzech tygrysi, a drugi zestaw będzie na jakąś limitowaną edycję albo Massive Bitesa, albo Sticky Bitesa, albo Nutra Bitesa, albo spróbujemy tak jak my łapali pod borem. Polecam czeskiej firmy L K Baits. Cud, cud. Pokazałbym wam, ale nie wiem, gdzie jestem spakowany, bo jestem tu, mam trochę sprzętu, trochę sprzętu w pakamerze. Foksik! Ale wali rybą! Wedkarstwo Wisni! Cały sezon będzie na rybach. Już trzy zasiadki zarezerwowane, opłacone z góry. Ustroń, łowisko i łowisko pod borem.
Mówią oczy twoje, że skończyło się, ale nie mów
Massive Baits, Various Mix, dziesięć szesnaście milimetrów.
Płakałam już nieraz, nie mów, że skończyło się, że już nic nie łączy nas. Tylko nie mów mi goodbye, bo płakałam już nieraz.
A przedwczoraj byliśmy, zapalimy takiego szczupaka. Nawet, nawet nie chciałem się miarki wyciągać. Na taką wahadłówkę czterdzieści pięć gramów. Przyrąbał, przyrąbał. Taki pięćdziesiąt pięć, może sześćdziesiąt. Szczupaczek, ale samica. Locha, locha, bo grubiutka, nie szprotka. Na, tak, na takie wahadło. Ja to zazwyczaj łapię albo na slidery salmo. Mam sporą kolekcję. Albo tylko na wahadłówki. Bo na gumy i obrotówki to nie łapę. Mam też, podbicia nie lubię. Polecam kij Savager, Black, Black Savager.
Bardzo, bardzo zajebisty, mocny kij do dużej gramaturgii przynęt, do dalekich rzutów. I kołowrotek Magrite Pro, ale niestety go nie kupicie już, bo już jest wyprzedany, bo to była seria limitowana tych kołowrotków. Wyszło ich ileś tam tysięcy. No i wykupili wszystkie.
Wszystko wokół się zmienia,
Michel, bardzo dobra francuska firma.
nawet ty, nasze wspólne marzenia.
Z karpikiem moje sny. Massive.
Duże problemy.
Massive tak samo zapach, taka sama woń jak tego z Rockwordu. Bez ciebie to niemożliwe. Massive, Massive, Made in Poland. Sticky, Massiva. Z tym.
Tobie umieram
Bardzo polecam, tylko jest trochę z tym.
i rodziny,
Yy, no trzeba się z tym użerać.
chociaż czasem mnie ranisz,
Ale prasowanie kul.
to i tak wybaczam i chcę tu.
Na zestaw. Tu w ten otwór wkładamy przypłon. Zasypujemy pierw do połowy. Do połowy zasypujemy, wkładamy przy, przy, przypłon. Zasypujemy ponownie i prasujemy kulkę. Kulka trzydzieści pięć milimetrów. Potem wyciągamy kulkę, wkładamy do, do łajby, wywozimy i ta kulka, mam na kanale, robi taki kopiec kreta i na tym kopcem kreta jak słoneczko w mitologii. Jak słoneczko się unosi po łapi. Nasza balmarker, bardzo polecam. Są też inne firmy balmarkery, ale od tego, kto wymyślił, się bierze.
Przechodzisz obok mnie,
D S L, nie, Marine Turbo. Na dwa razy sobie zrobimy ten miksik, bo do wywózki to do wywózki będę sypał tylko na jedną komorę takie cztery, trzy łopateczki na jedną komorę, na drugą orzech tygrysi będzie się z kukurydzą. Zobaczymy. Cztery dni to mamy, proszę Państwa, dziewięćdziesiąt sześć godzin. To, to troszkę czasu jest. Teraz sypiemy czwóreczki. I tylko Fox, Tracker, Avidcard. Rendezvous. Ten mikropelet nam zaniknie. Jego do P V-ek muszę sobie pół zostawić.
Wygląda jak trutka na szczury. A może to trutka na karpie? I Nutrabaits, bardzo dobra firma angielska. Nawet mogę powiedzieć, że lepsza niż Massive Baits. Tylko że nie mają mączek. Triga, triga. No ciekawy zapach. I reszta będzie szła do sticków. Do P V A woreczków. No właśnie miałem przyjść. Dwie siatki od P V A Hydrospol. P V A Hydrospol. Dwie siatki, czterdzieści osiem milimetrów i trzydzieści trzy bodajże. Woreczki od Foxa z tunelem. Haki clown, klauny tak samo, ale od firmy Nasza. Bo do tych Armor Karpia wziąłem je tak, bo były w przyzwoitej cenie. Zobaczymy. W kolorze Rockworldu tam jest zegar na ścianie. Nasze randewu. No i miksik na czwartek przygotowany. Teraz go do Foxika. Taki miksik. Powąchajcie, jak pachnie. Foxik, albinosik. No i to by było na tyle. Bądźcie na bieżąco, bo będzie live w czwartek na balansie. Zobaczymy, polatamy dronem, ponagramy, nagramy GoPro satyrycznie trochę w trzysta sześćdziesiąt stopniach. Będzie dobra nuta. Piwko, <laughs> ale to z umiarem. No i jakieś spierdolenie na antenie. I w końcu będzie w akcji Fish Pipe. W tamtym roku go nie wykorzystałem, bo jeździłem na komercję, a tam mętna woda była, a teraz u nas na balansie kryształ, woda krystaliczna. Wywieziemy łódką, spuścimy, zanęcimy w promieniu tak do dwóch metrów kwadratowych od markera.
I będziemy wywozić łódkami w to miejsce, będziemy rzucać zestawy na y, Tigera, czyli na orzech tygrysi i na jakieś kulki. Popapy, popapy. Woreczki P V K będzie szła z mikropeletem. Właśnie, jeszcze miałem przyjść dwa stiki od Massive Bitesa. Stiki miałem mi przyjść, to nie wiem, w drugim albo w trzecim zamówieniu. Truskawka z Borgomettą i Fatal Attraction. Dipów smogujących już mam. Teraz tylko P Z W. W tym roku P Z W. P Z W. Wi Wiśnia, Wiśnia. P Z W, walczymy na P Z W. Pogoria, Sosina i Balaton. Na tych trzech zbiornikach. W lipcu pojedziemy jeszcze na Odrę, na Ligotę Tworkowską, na rzekę na pięć dni. No i na Wisłę pojedziemy zobaczyć za sumem. Zobaczymy, czy sum coś weźmie. Tylko nie na zrywkę, będziemy robić zestawy na wątróbkę. Do P V-ki nierozpuszczalnej, pięćdziesiąt milimetrów, dwie P V-ki na kotwicę i wyrzut. No i co bym wam tu mógł jeszcze powiedzieć? Co bym wam tu mógł jeszcze powiedzieć? Mogę wam pokazać. Będę dzisiaj wiązał nowe przypony na klau. Mogę wam pokazać moje przyponiki. Na fluokarbonie. Nazw nie pamiętam, bo mam ciężko z angielskim, ale... Daj suba, daj mi suba. I oczywiście nie ma pieło na tym, nie ma pierdolenia na P Z W. Zawsze na P Z W trzeba mieć jakąś broń. W nogę postrzelić i trzeba się pakować i uciekać, jak złodzieje przyjdą. Już raz miałem, ale dobrze, że koledzy byli, poszli, był, był taki motyw, byliśmy w trzech i dwóch przeszło, poszło przejść naokoło Balatonu, naokoło Balatonu, zobaczyć, czy u innych ryb, wędkarzy biorą ryby. A do mnie takich trzech szmaciarzy narąbanych podeszło i mówią, za ile masz ten sprzęt? Ja mówię, co ci to interesuje, bo nam jest potrzebny. I podeszli, tak się rozpatrywali, powoli chcieli wędki mi podnosić. No i zawołałem się, Marcin, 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 Tomek, chodźcie, chodźcie. I przybiegli w parę minut, kurde, i my ich odgonili. Żadnych, za, żadnych zadziorek nie było, nie biliśmy się, ale powiedzieli mi wypierdalać, kurwa, czego wy tu szukacie, kurwa, złodzieje jebani. No i poszli. Dlatego dla własnego bezpieczeństwa przezorny zawsze ubezpieczony. Jazda. Będziemy wiązać teraz kla klauny na tym, na koralikach dwupierściennych. I zobaczymy. Jeszcze dwa zamówienia przyjdą. Na razie łapeczka heja. I oczywiście Żuberas. Nara, bądźcie na bieżąco.